Dni Rodziny przygotowane przez niepubliczne przedszkole dwujęzyczne Bajkowy Zakątek w Lidzbarku to wielkie święto po brzegi wypełnione występami najmłodszych oraz integracją całych pokoleń.
To już nasze trzecie obchody Dnia Rodziny i za każdym razem mamy taką piękną pogodę, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Po raz pierwszy nasz Dzień Rodziny odbył, odbył się w takim wyjątkowym klimacie, w nowo otwartym amfiteatrze. Jest tu naprawdę cudownie. To jest typowe miejsce do spędzania czasu z rodziną, do dzielenia się z bliskimi, uśmiechami. Rodzice mieli możliwość obserwowania swoich małych pociech na scenie, po raz pierwszy na tak dużej. Występowało pięć grup przedszkolnych, zaprezentowały swoje zdolności, tańce. Było naprawdę cudownie i bajecznie.
Wiele wzruszeń, uśmiechów i wspaniałej zabawy, a na koniec tradycyjny tort, którym poczęstowani zostali nawet przechodnie. Oto Dni Rodziny z bajkowym zakątkiem. W ostatnich dniach maja w Dłutowie odbył się pierwszy orlikowy turniej piłki nożnej dziewcząt i chłopców o złotą piłkę Wacława Wasieli.
Na dzisiejszy turniej przybyło dziewięć zespołów, które zostały podzielone na trzy grupy. Gramy systemem każdy, każdy w grupie raz dziesięć. Zwycięzcy grup grają kolejne, kolejne mecze, czyli jedynki grają o podium jeden trzy, dwójki grają o cztery sześć, trójki grają siedem dziewięć.
Jest to kolejna inicjatywa w ramach krzewienia sportu dzieci i młodzieży. To jest kontynuacja pracy Wacława Wasieli. Jest to fajna rzecz. Dlaczego piłka? W zasadzie zajmujemy się wszystkimi dyscyplinami sportu. Piłka też była bardzo bliska tacie, a ta szkoła w Dłutowie, no nie tylko, ale, ale, ale przede wszystkim jest znana z piłki nożnej dziewcząt i chłopców. Dlatego i jest tutaj bardzo dobra organizacja, dlatego z nimi współpracujemy i cieszymy się na każdy turniej, który tutaj się odbywa.
Już dziś zapraszamy zatem na kolejne turnieje z postacią Wacława Wasieli w tle. Z pewnością będą wciąż odbywać się w Dłutowie. Ochotnicza Straż Pożarna w Kiełpinach obchodzi swoje dziewięćdziesiąte urodziny. Z tej okazji oprócz tradycyjnych odznaczeń za wyjątkowe zasługi oraz za staż w O S P zaprezentowano również nowo zaprojektowane logo jednostki.
No jest to jednak dziewięćdziesiąt lat istnienia i, i ma bogato w, w historię jednostka jest bogata, by przez te jakby dwa razy co się podnosiła, jak Feniks z popiołu musiała powstać, bo była praktycznie do zera rozłożona i musiała się odbudowywać. I jest to w pewnym sensie podziękowanie dla tych druhów, którzy do tego doprowadzili i ta jednostka dalej istnieje, reaktywuje, była reaktywowana i istnieje i, i rozwija się.
Na przykładzie dzisiejszej uroczystości dziewięćdziesięciolecia funkcjonowania jednostki O S P w Kiełpinach widzimy, jak wielkie znaczenie ma Ochotnicza Straż Pożarna. Jest to praca całych rodzin strażackich, wielopokoleniowa, ale jest to nie tylko Praca związana z ochroną, z opieką przeciwpożarową, to jest też swoistego rodzaju ośrodek kultury, to jest też budzenie takiego życia społecznego. Wszyscy tutaj przybyli i wszyscy się cieszą, wzajemnie sobie gratulują.
Ochotnicza Straż Pożarna w Kiełpinach prężnie się rozwija. Nowa siedziba, nowe wozy strażackie, stale powiększająca się kadra dobrze wróży na przyszłość. Druhnom i druhom gratulujemy jubileuszu i życzymy tylko rekreacyjnych wyjazdów z jednostki. W poniedziałek dziewiętnastego czerwca podsumowano piątą edycję akcji Rowerowy Maj. Okazało się, że Lidzbark wykręcił w tym roku szkolnym najwięcej kilometrów, za co otrzyma dziesięć milionów złotych z przeznaczeniem na ścieżki rowerowe.
Nasza szkoła po raz kolejny wzięła udział w kampanii Rowerowy Maj i tym razem się udało i to jest zasługa naszych uczniów, jak i nauczycieli. W tym roku po raz kolejny zamienili auta na aktywny środek transportu, zdrowy środek transportu, czyli rower, hulajnogę czy też deskorolkę. Wykręciliśmy naprawdę sporo kilometrów i myślę, że to przerodzi się na, na nasze zdrowie przede wszystkim.
Wspaniała inicjatywa w Lidzbarku, Rowerowy Maj. Brało udział, udział w nim ponad sześćset uczniów i ponad szesnaście tysięcy wyjazdów, czyli w jedną lub drugą stronę te dzieci się przemieszczały. Jest niesamowita ilość. Zresztą świadczy to o tym, że Lidzbark zajął pierwsze miejsce w województwie warmińsko-mazurskim i z tego tytułu otrzymał wspaniałą, ogromną nagrodę, bo dziesięć milionów złotych na ścieżki pieszo-rowerowe, więc jest to ogromny sukces. W tym przypadku e, e, oczywiście sukces e, włodarzy e, miasta i gminy Lidzbark, ale przede wszystkim uczniów i nauczycieli, wszystkich mieszkańców Lidzbarka, którzy aktywnie brali w tym udział.
Jestem bardzo dumny z uczestników akcji Rowerowy Maj. Dziś podsumowujemy jubileuszową piątą edycję Rowerowego Maja. Ponad sześćset uczniów każdego dnia na rowerach, na hulajnogach, ze swoimi rodzicami, często z nauczycielami docierali niezależnie od aury, niezależnie od godziny, od pory dnia do, do szkół. To piękna akcja, która teraz przenoszona jest z Lidzbarka na arenę wojewódzką. Kolejne miasta, takie jak Szczytno, takie jak Kętrzyn, dołączają do akcji rowerowy, do akcji Rowerowy Maj.
Sami Państwo słyszeli, rywalizacja w przyszłym roku szkolnym będzie zacięta, ale to dobrze. Wszystkim wyjdzie to tylko na zdrowie.